Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ten uroczysty, piękny, majowy poranek cała przyroda chwali swego Pana. Gromadka dzieci odświętnie ubrana, na głowach dziewczynek biały wianek.
Ocieszcie się razem z nami, bo wielki dzień dziś przeżywamy. Chrystus na ucztę nas zaprasza. Radujemy się i cała parafia nasza.
Zanim wejdziemy w kościoła progi, racz nam błogosławić księże, proboszczu drogi. I ty, zatroskana mamo, tatusiu kochany, módlcie się za nas, wszyscy tak licznie zebrani.
Drogie dzieci, udzielam wam błogosławieństwa na tę drogę do pełni jedności z Chrystusem Eucharystycznym. Także modlić się będziemy jeszcze o to, żeby Pan Bóg pobłogosławił wszystkie pamiątki komunijne te na szyjach naszych, w rękach, a więc jeszcze ewentualnie niepoświęcone modlitewniki i różańce i medaliki. Więc wchodząc już będą one poświęcone wszystkie, gdyby któreś nie były poświęcone. Wszechmogący, wieczny Boże, Twoje słowo wszystko uświęca, prosimy Cię. Zlej swoje błogosławieństwo na te książeczki, obrazki, medaliki, różańce spraw, aby każdy, kto będzie się nimi posługiwał zgodnie z Twoją wolą i z prawem Kościoła, otrzymał błogosławieństwo na ziemi, życie wieczne w niebie, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I na pamiątkę chrztu, który przyjęliście 8-9 lat temu, teraz pokropię was wodą święconą. A teraz postępujmy w pokoju do Chrystusa, do Kościoła.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim.